Pochodzę z Waszyngtonu. I nosisz stanik. Co to było? Ludzie myślą, że jestem młoda, głośna, niedojrzała i głupia. Udowodnię, że się mylą. Studiuję biologię. W końcu będzie musiała się ubrać. Gabi powinna zakryć cycki. Zawsze miałam wysoką średnią. Teraz pomagam bezdomnym. Gabi się pogrąża. Nie powinna uzewnętrzniać się przed szefową. Widzę, że lubisz opowiadać o sobie. Co zrobicie, jeśli spodoba wam się ten sam facet? Powinien wybrać mnie. Jeśli wybierze inną, rozbije ich związek. Nie jestem zazdrosną jędzą. Dorastając w branży, nauczyłam się oceniać ludzi. Intencje Gabi nie są szczere. Po co tu przyjechałaś? Co chcesz z tego wynieść? Myślę wyłącznie o sobie. Takie doświadczenie może mi pomóc. Wykorzystasz je, żeby piąć się wyżej. Na pewno. Nie tak przedstawiamy się pracodawcy. Jeśli podpadniemy Lindsay, możemy zostać zwolnieni. Nie mam czasu dla ludzi, którzy chcą wykorzystać moją markę dla własnych celów. Rozumiem. Sama chcesz dostać gwiazdą. Nieprawda. Akurat. Chcę reprezentować ciebie. Gdy tu przyszłam, byłaś w samym staniku. Jestem sławna i ludzie próbują mnie wykorzystać. To nic miłego. Jest za gęsty. Dodaj więcej prosecco. Gabi ciągle się popisuje. Uwielbia kończyć cudze zdania i przypisywać sobie nasze zasługi.
Kto
go zrobił? Billy.
Made
Mój jest lepszy. Mogę spróbować? Nie ma posmaku, bo dodałam więcej szampana. On postawił na tequilę. Wolę ten. Daj się napić. Gabi jest irytująca. Co ona wyprawia? Dobra robota. Brawo, Billy. Wygrała drużyna.
Jak leci? W porządku.
Before I can even say hi to my date, Gabby runs up to him and gives him a kiss.
Chciałam przywitać się z moim kolegą, ale Gabi dała mu buzi.
That's not how you greet your roommate's date.
Tak się nie robi. To ja byłam z nim umówiona.
You don't greet your roommate's date at all. What are you doing, Gabby?
May wzięła przykład z Gabi.
And after Gabby does it, May's right behind her.
Co słychać?
Here I am, the third person that invited this guy out, and I'm just kinda like, hi.
Byłam trzecia w kolejce.
<laughs>
Nie mogę z tymi dziewczynami. Co się stało? Gość zaprosił mnie na randkę, a Gabi postanowiła się z nim przywitać. Nie rozumiem jej.
It was a little awkward for me.
Poczułam się niezręcznie.
I was just not used to girls like really trying to step on my toes to get attention from a guy.
Wykorzystała mnie, żeby zwrócić na siebie uwagę faceta.
Like, I invited him
Zapraszam go tu, a ona go całuje.
kisses, that's so whack. It just wasn't cute. It's just not how you should conduct yourself when your roommate invites someone out.
Zachowała się okropnie. Gabi złamała kodeks dziewczyny.
Gabby. Like, it's girl code one oh one.
Nie dostanie drugiej szansy. Nienawidzę desperatek. Musi być w centrum zainteresowania.
Come here. Don't be so confused, sis.
Chodź tu. Wszystko sobie wyjaśnimy.
This is up. Yeah, don't be confused.
Nie podrywaj moich facetów.
We can clear this up. Next time I invite a guy out, to not be so thirsty to run up to him and feel like you have to.
Nie podrywam ich.
That's that's my man.
Są mi obojętni. Jeśli wkurza cię zwykłe powitanie, chyba masz problem.
I said hi.
Fuck.
If you want to be upset because I said hi to somebody, that's on you.
Fuck. Fuck.
I don't know who's wrong or right, but all I know is that some shit is about to go down.
Nie wiem, kto ma rację, ale zaraz zrobi się gorąco.
But you wanna know, sis? You wanna know what he said in the car?
Powiedział mi, że nie jest zainteresowany desperatką.
What? He said he's not interested now. She's a little too thirsty.
But I wasn't interested in, in him either.
Też nie byłam nim zainteresowana.
Well, I'm sorry, but that's the vibe he got.
Tak to odebrał.
Well, then he was confused, and clearly you're confused too.
Pomylił się.
I'm not confused.
Ty też.
That's all. You, you're
There's nothing confused.
Nie mylę się.
clearly confused.
Po prostu nie rozumiem, dlaczego jesteś zdesperowana.
There's nothing confused. The only thing I'm confused about is why you bitches are so thirsty in Mykonos. Let's all relax.
That you keep that.
Trudno.
Don't touch me again.
Nie dotykaj mnie.
You keep that.
Don't get smacked, bitch.
Przeginasz. Nie dotykaj mnie. Już cię dotknęłam. Zrób to jeszcze raz.
Do it again.